Jezu, Demo, wyłącz tą muzykę!
Meanwhile.
Oh, merde. Ah! Oof. Ah, much better. Oh. Oh, merde. Oof. Another day, another back with a gaping stab wound.
O, o kurde. Już idę! Dopiero co, kurde, Demo wreszcie ściszył muzykę, to teraz to... Ach. E, dzień dobry, w czym panu pomóc?
Melon!
Melon pan mówisz. Hmm. Nie wiem, czy zbytnio potrzebuję.
Oh, please.
Och, no dobra. Widzę, że tak pan ładnie prosi, to może pan wejść i tam niech pan go ukroi, a ja zaraz będę.
<laughs>
I... I to będzie ostatni. Dobra. Jak tam pan już ukroił? O, no to dobrze. E, to, to, to ja ten pan lewy panu zostawię, a ten prawy sobie zjem. O kurde. To musi być ten jeden z japońskich melonów, bo no tak niezbyt się czuję. E, to niech pan poczeka, ja pójdę do, do łazienki.
Oh. Ah.
O kurde, co tu się dzieje? Czekaj, gdzie ja jestem? Ech, co to są za nogi? Czekaj, czy ten szpieg mnie... Wiedziałem, że arbuzy nie mogą być trujące. A co teraz, kurde, zrobić? Nie, nie myśl, Janek, myśl. Kurde, no... Nie wiem, co robić. On jeszcze odchodzi. Czekaj, czy to jest gnom? Dobra, to jest moja ostatnia szansa. Muszę jakoś skontaktować Demomana. Dobra. Trzy, cztery i... ry. Sorry za to, co się stanie.
Nie, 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 tylko ty. Nie, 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 nie rzucaj mnie. Nie, nie, nie ma ani razu. Nie, nie, proszę, nie, nie. Aaa! Czemu tutaj nie ma żadnych okien? Dobra. Gdzie jest teraz demo? O, tu.
Demo, wstawaj. Demo, wstawaj. No wstawaj. No wstawaj.
Hey, what just happened?
Demo, nie chcę cię niepokoić, ale twojego kolegę, co mnie przez okno wyrzucił, porwali.
Huh?
Co to? <clears throat> O, o kurde. A sobie pospałem. Czekaj, gdzie ja jestem? No, nie, nie. A, a, zapomniałem. O kurde. Co to jest za miejsce? Jakiś kurde, telewizor? Światło? Jakieś strasznie ciemne. O kurde. Kurde, nie ma co robić tutaj. W sumie, jak już tu jestem, to chciałbym wam naprawdę to na serio podziękować za wsparcie w poprzednim filmie. To, co ja tam przeczytałem, to naprawdę było szokujące dla mnie. To jakie, jak ludzie mogą być naprawdę mili w komentarzach. Myślałem, że tam wiecie, jakieś hejka, super film albo coś. Nie, naprawdę to, to było coś serio mega. Ach. To co, co teraz? O kurde. Nie, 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 zostaw mnie. Nie, nie.